Cześć YouTube, w tym filmiku chciałbym Wam przedstawić stronę, która zmienia styl Google. Na przykład tutaj mam myszkę, myszki Miki, zamiast normalnej wyszukiwarki Google. Więc wchodzimy na stronę Shiny Search, link w opisie .com. Wybieramy, wpisujemy imię, to znaczy co chcemy. Mój przykład to keseii. I wybieramy styl. Ja tutaj miałem Mickey Mouse, więc teraz na przykład wezmę iPhone. Taki o, albo Matrix. Klikamy Set as Homepage. Wybieramy, której wyszukiwarki, której przeglądarki internetowej używamy. Ja używam Chrome. Kopiujemy link. Wchodzimy w opcję i strona początkowa i wpisujemy tutaj stronę. Wklejamy i zamknij. Możemy zamknąć przeglądarkę. Otwierz. Otwieramy jeszcze raz. I powinno takie coś nam wyskoczyć, jakie wcześniej. Jak wcześniej edytowaliśmy. I to by było chyba na wszystko. Dzięki za oglądanie. Nara.